Biodro i w tej chwili będziemy starali się skupić na przednio-przyśrodkowej części torebki stawowej i na mięśniach, które biegną nam od przodu, które zginają nogę w biodrze, nam pochylają miednicę do przodu. I teraz w tym celu jedną część gumy sobie znowu musimy ufiksować o stabilny przedmiot, a jedną nogą musimy wejść do środka, do gumy, drugą nogę wyciągnąć. Guma pociąga nas do przodu, a my lekko napinamy mięśnie brzucha, robimy duży krok i staramy się wykonywać takie ruchy lekko w przód. Zmieniamy sobie tutaj trochę rotację, tak żebyśmy byli ustawieni lekko stopą tylnej nogi na zewnątrz, idealnie na wprost gumy i tutaj. Jeśli dzieje się coś takiego, że się cały tu wychylam, to jest niedobrze. Tu muszę starać się trzymać brodę w dół, napięte mięśnie brzucha i wykonywać krótkie ruchy pulsacyjne do przodu. Zmieniać sobie trochę kąty, po 5 powtórzeń, zmiana kąta, zmiana kąta, zmiana kąta. O właśnie.